Niech będzie pochwalony.
Mamy dla Was zagadkę. Czy wiecie, kto powie następne słówko wieczorne?
No jak to kto? Ksiądz doktor Jarosław Wąsowicz, duszpasterz kibiców polskich.
Bardzo dziękuję za zaproszenie do tego wspaniałego cyklu 200 słówek na 200. rocznicę urodzin księdza Bosko. To doskonały pomysł, żeby poznać duchowość naszego świętego założyciela. Trochę dzisiaj zostałem przynaglony znienacka przez moich współbraci pracujących w ekipie duszpasterstwa młodzieżowego, ale na szczęście wylosowałem jedno z najpiękniejszych i chyba najbardziej znanych haseł, które pozostawił ksiądz Bosko i które jest powtarzane wciąż w różnych publikatorach, a mianowicie szatan boi się ludzi radosnych. Oczywiście ksiądz Bosko, poddając tą myśl swoim wychowankom, myślał nie tylko o tym, żeby w systemie prewencyjnym stosować wiele zabaw, radości, żeby ewangelizować przez sport, muzykę, teatr, bo to są te przestrzenie, gdzie młody człowiek naturalnie staje się radosny, uśmiechnięty, ale wydaje mi się, że przede wszystkim chodziło mu o to, byśmy tę radość swoją pielęgnowali w sercach, bo człowiek radosny to człowiek, który ma czyste serce, to człowiek, który potrafi z miłością odnieść się do drugiego, do każdego, którego Pan Bóg stawia na naszych drogach życia. To wreszcie człowiek, który potrafi z radością i uśmiechem przejść nawet najbardziej trudne momenty swojego życia. O to księdzu Bosko chodziło. Starajmy się więc wszyscy mieć zawsze radosne serca, bo wszyscy jesteśmy księdza Bosko.